Hejka wszystkim, z tej strony Rissa, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o podstawach perspektywy, jeżeli chodzi właśnie o rysunek. Ale jeszcze zanim zaczniemy, to chciałabym Was serdecznie zaprosić na serwer Discord, który już otworzyłam. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Chciałabym tam stworzyć całkiem fajną taką społeczność lifestyle'owo-rysunkową, więc liczę na to, że dołączycie, będzie mi bardzo miło oraz zapraszam Was na mój drugi kanał. Również do niego link znajdziecie w opisie, a już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Jeszcze na samym początku chciałabym zaznaczyć, że ja sama nie jestem bardzo zaawansowana, jeżeli chodzi o rysowanie perspektywiczne, o samą perspektywę. Znam tak naprawdę podstawy i te podstawy chciałabym Wam przekazać. Nauczyłam się tyle, ile było mi potrzebne. Możliwe, że w najbliższym czasie będę się starała poszerzyć trochę swoją wiedzę w tym temacie, ale nie chcę, że tak powiem, wprowadzać Was pod żadnym względem w błąd, ani przekazywać informacji, których nie mam, bądź których nie jestem pewna. Tak więc, no tutaj są takie typowe podstawy podstaw, a może kiedyś nagram trochę bardziej zaawansowane, kiedy sama jeszcze się doszkolę w tym temacie trochę. No dobra, no to chyba najważniejszym początkiem, żeby zacząć temat perspektywy, są jej rodzaje. I perspektywa w sumie ma dwa takie ogólne rodzaje, czyli jednozbiegowa i wielozbiegowa. No i dzisiaj porozmawiamy sobie głównie o perspektywie jedno- i dwuzbiegowej, bo to są takie tak naprawdę najprostsze i od nich powinniście zacząć swoją naukę, jeżeli chodzi o właśnie naukę perspektywy. Perspektywa jednozbiegowa, czyli perspektywa najprostsza, od niej powinno się tak naprawdę zaczynać, czyli perspektywa, która ma tylko jeden punkt zbiegu i wszystkie linie pomocnicze wychodzą właśnie z niego. Oczywiście, jeżeli ktoś nie wie, no to perspektywę wyrysowuje się tak, że wyrysujecie horyzont i w momencie, kiedy ten horyzont już wyrysujecie, no to wtedy jakby zaznaczycie jeden punkt i z niego wychodzą wszystkie pomocnicze linie, według których rysujecie jakby całą ilustrację, rysunek, szkic, co tam sobie tworzycie akurat w danym momencie. Oczywiście linia horyzontu może być poza rysunkiem, poza kadrem, tak samo jak punkt zbiegu, ale w momencie, kiedy zaczynamy naukę, a tutaj właśnie mówię o tych podstawach podstaw perspektywy, czyli to, co powinno się robić na początku, no to na początku starajcie się, żeby faktycznie i ten punkt zbiegu, i linia horyzontu było wszystko właśnie na rysunku, bo później to może być dość trudne do wyrysowania i założę się, że żaden początkujący nie będzie w stanie, że tak powiem, tego wyrysować, nie będzie w stanie tego dobrze zaznaczyć, no i będzie później krzywo albo nie wiem, po prostu nie wyjdzie Wam, no tyle. Nie rzucajcie się na początku na głęboką wodę, naprawdę, idźcie po kolei. Natomiast perspektywa dwuzbiegowa to perspektywa, kiedy na linii horyzontu są zaznaczone dwa punkty zbiegu i dwa punkty wychodzą właśnie z tych, powiedzmy, zaznaczonych kropeczek na rysunku, bo ja zawsze zaznaczam taką kropeczką, żeby się nie pomylić, żeby wszystko było dobrze. No i wtedy prowadzimy proste linie, które no, pomagają nam wyrysować na przykład kształty budynków, bo perspektywę zazwyczaj Taką podstawową używa się właśnie do rysowania gdzieś tam krajobrazów, czy pejzaży, czy budynków, czy w sumie wszystko można wpasować w perspektywę, ale nie zawsze się to robi. Tak jak mówię, wszystko można wpasować w perspektywę, nawet człowieka, zwierzę, ale to są już bardzo, bardzo zaawansowane rzeczy, które wymagają przede wszystkim znania anatomii, a podstawową perspektywę opanowuje się jeszcze dużo, dużo przed poznaniem, że tak powiem, anatomii zwierząt, człowieka czy innych obiektów żywych, których nie rysuje się absolutnie, absolutnie na początku jakby swojej przygody z rysunkiem, nauki rysunku, czy po prostu tego się nie robi. Tak więc, skoro już, że tak powiem, mamy podstawową wiedzę teoretyczną, czyli jak wygląda perspektywa, czyli jest ona jednozbiegowa, wielozbiegowa, skupimy się dzisiaj na jednozbiegowej i dwuzbiegowej, no to przedstawię Wam, jak to wygląda w książkach do nauki rysunku. Tak więc posłużę się jedną z książek, której temat poruszyłam w jednym z ostatnich odcinków, czyli właśnie sztuki rysowania, w tym przypadku natura, bo jeżeli chodzi o tą książkę Człowiek, no to tam są ludzie w perspektywie, a o tym dzisiaj nie rozmawiamy absolutnie. Tak więc tutaj również jest przedstawiona perspektywa jednozbiegowa i dwuzbiegowa, czyli to, o czym mówimy, oraz są przedstawione podstawowe przedmioty, jakieś tam elipsy, bryły i tak dalej właśnie w tej perspektywie, żeby wszystko ładnie wyrysować można było. Ja również, jeżeli chodzi o naukę perspektywy, polecam kanał Kreosfera, ponieważ Kreosfera w ogóle jest bardzo, bardzo dobrze znana w środowisku artystycznym właśnie jakby od, nie wiem, poradników, wiecie, o co mi chodzi. Ja sama uczyłam się z ich filmów, tak więc jakby jeżeli ktoś potrzebuje osoby, która wytłumaczy wszystko i pokaże, jak to narysować krok po kroku, no to zdecydowanie odsyłam Was tam. No ale jeżeli ktoś woli uczyć się z książki, no to sztuka rysowania ma wszystko fajnie rozrysowane, wszystko jest poprawnie, tak więc zdecydowanie na początek to powinno Wam wystarczyć. No dobra, skoro już wiemy, gdzie się uczyć i wiemy mniej więcej teoretycznie, o co chodzi w perspektywie, no to porozmawiajmy sobie o motywach rysowania właśnie w tej perspektywie i jak zastosować tą perspektywę, żeby wszystko się zgadzało i tak naprawdę po co ona jest i jak ja mam ją zastosować w rysunku, jak ja mam na niej coś narysować. Okej, no to zaczniemy i przedstawimy sobie to w taki najprostszy sposób, czyli na bryłach. Bryły, czyli tak naprawdę podstawowy budulec. Jeżeli chodzi o film o bryłach, to również planuję go nagrać, ale dzisiaj nie o tym. Bryły, czyli podstawowy budulec tak naprawdę świata, wszystko można wpasować w bryły. No i jeżeli już będziemy umieli wyrysować te bryły w perspektywie, no to już później opanowanie jakichś przedmiotów, czy nawet w późniejszym czasie trudniejszych kompozycji nie będzie dla nas jakimś bardzo dużym wyzwaniem. No więc w zależności od tego, jak idzie ściana bryły, tak w tą stronę musimy, że tak powiem, wyrysować kreski. No i tutaj tak naprawdę Klucz to są te linie pomocnicze, które kiedy dobrze wyrysujemy, no to bez problemu narysujemy sobie tą bryłę. I ja lubię ciągnąć je przez całą długość kartki i potem po prostu, kiedy już wyrysuję je, no to wtedy z nich mogę wyrysować właśnie tą bryłę. Czyli, no nie wiem, ja na przykład można sobie to poprawić miękciejszym, ciemniejszym ołówkiem, czyli ołówkiem, który idzie w stronę B, a nie w stronę H. No ja linie pomocnicze również zawsze wyrysowuję ołówkiem H, bądź nawet 2H, czyli takim twardszym, który nie sprawi, że nie będę w stanie go zmazać, tylko sobie na spokojnie później go wymażę, no bo raczej nikt nie chce, żeby w końcowym rysunku było widać linie pomocnicze. No i tutaj również w zależności jak wygląda bryła, no to taką, że tak powiem, kompozycję, taką perspektywę stosujemy dwuzbiegową, jednozbiegową. Jeżeli jest bryła od przodu, no to na spokojnie możemy użyć jednozbiegowej, ale jeżeli widać na przykład już trzy ściany bryły, no to prawdopodobnie trzeba będzie użyć dwuzbiegowej. Dlaczego najpierw trzeba opanować perspektywę, żeby narysować poprawnie bardzo ładny pejzaż? No dlatego, że żeby wszystko się zgadzało, było przestrzenne, no to musimy wiedzieć co, gdzie i jak narysować. Czyli w sumie po prostu perspektywa jest jednym z czynników pierwszych, kiedy sobie rozłożymy ten pejzaż, aby właśnie poprawnie go wyrysować. W końcu właśnie musimy wiedzieć, że na przykład ściana budynku, który stoi do nas bokiem, gdzieś tam pod kątem, będzie mniejsza bliżej punktu zbiegu, a większa bliżej nas. No przecież kiedy idziecie ulicą, to żaden budynek nie ma równych ścian w momencie, kiedy na niego patrzycie pod kątem, no to nie ma takiej samej długości ściany z przodu i z tyłu. Dlatego właśnie stosuje się tą perspektywę, ponieważ ona będzie nam w stanie pomóc rozrysować to w taki sposób, żeby wyglądało to realistycznie i żeby wyglądało to tak, jak jest. Oczywiście w pejzażu również ważne są proporcje, bo wiadomo, że góra musi być większa od drzewa, no bo drzewo nie będzie większe od góry, jeżeli mowa tutaj o rysowaniu jakby krajobrazów związanych z naturą, czy tam nie miasto, tylko na przykład właśnie pejzaż górski, no to wtedy musimy wiedzieć, że coś jest mniejsze, coś jest większe, no i wtedy możemy to w tą perspektywę wpasować. Im dalej coś jest od nas, tym jest mniejsze. Czyli im bliżej punktu zbiegu coś jest od nas, tym jest mniejsze. Im jest bliżej nas, tym jest większe, dlatego właśnie te linie pomocnicze z perspektywy idą tak, także bliżej nas jest tak. Oczywiście istnieją również trudniejsze rodzaje perspektywy, na przykład takie słynne Kocie oko? To się chyba tak nie nazywa. W każdym razie, nie, rybie oko, Jezu, kocie oko, rybie oko. Czyli takie po prostu wszystko zaokrąglone, ale to już jest naprawdę bardzo, bardzo zaawansowany poziom i jeżeli zaczynacie rysować, to nie łapcie się za takie trudne motywy, bo uwierzcie mi, że jedyne co Wam wyjdzie, to to, że będziecie sfrustrowani i źli, że Wam nie wyszło na przykład tak jak na filmie, czy tak jak na rysunku. To są naprawdę trudniejsze rzeczy. Nawet ja nie miałam nigdy do czynienia z tą perspektywą, więc no, ale może kiedyś, może nawet nagram z tego film, muszę coś o tym pomyśleć. Szybkie podsumowanie. Perspektywy istnieją dwa rodzaje, jednozbiegowa i wielozbiegowa, ale na początku skupiajcie się na jednozbiegowej i dwuzbiegowej. Nie dokładajcie sobie żadnej trzyzbiegowej, czterozbiegowej czy jeszcze naprawdę trudniejszych rzeczy. Zacznijcie od rysowania brył w perspektywie, ponieważ to jest najprostszy motyw i później możecie w to wpasować wszystkie inne przedmioty. Perspektywa jest oczywiście po to, żeby narysować te wszystkie obiekty w dobrych proporcjach, czyli że jeżeli są bliżej nas, to są większe, dalej są mniejsze, czyli im bliżej punktu zbiegu, tym przedmiot będzie mniejszy, bądź ściana budynku będzie mniejsza. Ok, kochani, tak więc to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że chociaż trochę zrozumieliście coś z tego, co do Was gadam, bo mam wrażenie, że gadam straszne głupoty i mimo tego, że wiem, co chcę powiedzieć, to nie wiem, jak to powiedzieć, ale myślę, że nie wyszło najgorzej. Tak więc to by było na tyle. Wbijajcie na serwer Discord, przypominam po raz drugi, oraz mój drugi kanał, oraz Instagrama i TikToka. Tak więc to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa!